Witam Państwa serdecznie na konferencji Partii Korwin. Dzisiaj głos zabierze wiceprezes Partii Korwin, czyli Przemysław Wipler oraz kandydat z okręgu pięćdziesiątego dziewiątego, czyli Łomżyńsko-Suwalskiego, pan Szczepan Barszczewski. Dzisiaj będą obaj panowie mówić o tym, między innymi, jakie możliwości daje mandat senatora. Proszę bardzo, głos.
Szanowni Państwo, są dwa, dwa, dwie bardzo ważne kompetencje senatora, z których są bardzo rzadko wykorzystywane, a z których pan mecenas Szczepan Barszczewski będzie korzystał. Pierwsza kompetencja to jest coś, z czego ja korzystałem praktycznie jako jedyny poseł w poprzedniej kadencji, a we wcześniejszych również było to prawie narzędzie nieużywane. To jest możliwość kontrolowania w trybie artykułu dziewiętnastego ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora spółek Skarbu Państwa, spółek komunalnych, przedsiębiorstw państwowych, jednostek publicznych pod względem gospodarności, pod względem tego, czy, no krótko mówiąc, co robią tam politycy i menadżerowie obsadzeni przez polityków. Wiemy, że również w tym okręgu, jak w innych, jak, jak w innych miejscowościach w Polsce, bardzo często spółki Skarbu Państwa, przedsiębiorstwa państwowe, spółki komunalne nie są miejscem realizacji usług publicznych i działania na rzecz dobra wspólnego, ale przede wszystkim miejscem zatrudniania matek, żon, kochanek, braci, sióstr polityków, którzy aktualnie sprawują władzę. I ja jako poseł wszedłem do spółki Elewarr, pokazując, w jaki sposób tam pasiekę sobie urządzili politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tutaj takich lokalnych pasiek jest dosyć dużo i tam czas, żeby jakiś poseł czy senator zaczął korzystać ze swoich uprawnień i pokazywać opinii publicznej, jak wydawane są pieniądze publiczne, bo to są pieniądze publiczne w podmiotach publicznych. Jestem przekonany, że jako radca prawny, jako mecenas pan Szczepan Barszczewski, jako senator z tego okręgu mógłby dużo dobrego zrobić. Druga bardzo ważna kompetencja, która jest rzadko używana, to jest możliwość zgłoszenia przez jednego senatora. Wystarczy mieć jednego senatora, by zgłosić projekt uchwały o, o przeprowadzenie referendum i w tym momencie jeden senator może zrobić tyle, co pół miliona obywateli, podpisując się pod wnioskiem w sprawie referendum. W chwili obecnej w całym kraju zbieramy, również tutaj w tym okręgu pan mecenas Barszczewski prowadzi zbiórkę podpisów pod referendum w sprawie tak zwanych imigrantów, w sprawie tego, czy Polacy chcą uczestniczyć w mechanizmie przyjmowania unijnym imigrantów, czy nie. My jesteśmy oczywiście temu gorąco przeciwni, ale zamiast zbierać pół miliona podpisów w całym kraju, wystarczyłby wniosek podpisany przez jednego senatora, by taka debata w parlamencie się odbyła, by polska opinia publiczna i politycy partii rządzącej mogli wyrazić stanowisko w tej sprawie.
Te wybory to są wybory między zasiedziałym kandydatem Polskiego Stronnictwa Ludowego, który, jak sam mówił, był hodowany do działalności publicznej już od czasu Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego Z S L u. I ten kandydat jest popierany przez partię Platforma Obywatelska i Nowoczesną. Z drugiej strony mamy kandydatkę Prawa i Sprawiedliwości, która pierwszy raz w tym okręgu chyba była, jak się dowiedziała, że będzie stąd kandydować na senatora, panią Annę Anders. Mamy też kandydata, który jest z tego regionu, zna ten region, jest dobrym prawnikiem i jest w stanie dobrze służyć mieszkańcom tego regionu i tego okręgu wyborczego w Senacie. Tym kandydatem jest pan Szczepan Barszczewski. Przyjechałem dzisiaj go tutaj wesprzeć, pomóc w jego kampanii.
Ja mogę tylko zapewnić wyborców, że z uprawnień, o których pan wiceprezes partii przed chwilą powiedział, będę korzystał. W sytuacji, w której jedna siła polityczna ma dominujące znaczenie w kraju, zresztą również przy współpracy prezydenta, może się szybko okazać, że ta kompetencja kontrolna wynikająca z ustawy o sprawowaniu mandatu posła i senatora będzie niezwykle ważna. W kontekście również lokalnych spraw media lokalne suwalskie przecież donoszą częstokroć o niejasnych procedurach wyłaniania na stanowiska w poszczególnych jednostkach publicznych, bądź też w spółkach podległych miastu. Te tematy rozgrzewają wyborców, rozgrzewają mieszkańców, a nie słychać było, gdyby, żeby którykolwiek z dotychczasowych posłów, posłów, senatorów z tego okręgu, z tego regionu, z województwa podlaskiego korzystał z tych uprawnień. Ja jako ten senator, mam nadzieję od szóstego marca, z tych uprawnień będę skrzętnie korzystał.
Jeszcze dodam bardzo, bardzo króciutko, że żyjemy w czasach, w których partia rządząca obsadza wszystko, od największej spółki paliwowej w regionie po stadninę koni. I w takich czasach, w których politycy decydują o tym, kto zajmuje się hodowlą koni i kto e, sprzedaje nam i na jakich zasadach e, paliwo na stacjach benzynowych, w tych czasach taka kontrola e, przez e, osoby, które są po prostu e, nie mają interesu w tym, żeby kryć niegospodarność e, czy marnotrawstwo środków publicznych w spółkach Skarbu Państwa, komunalnych, przedsiębiorstwach państwowych. Coś takiego jest bardzo potrzebnego i my będziemy taką pracę wykonywać.
Zapraszamy do pytań.
Panie pośle, jak pan skomentuje fakt poparcia przez Kukiz piętnaście właśnie kandydatki Anny Anders z PiSu, jeśli Kukiz piętnaście jest przeciwko imigrantom, a PiS za imigrantami?
Nie rozumiem tego Aktu, nie rozumiem tego pomysłu. Niestety wydaje mi się, że to jest duży błąd polityczny. Poparcie kandydatki, która równie dobrze mogła być kandydatką Platformy, bo przypomnijmy, że był spór między Platformą i PiS-em i politykami P O i PiSu. Z obu tych formacji zaproszono na listy do Senatu panią Annę Marię Anders. Przecież ona jest przyjaciółką byłej pierwszej damy, czyli pani Anny Komorowskiej, jest przy, czy była przyjaciółką byłej poseł pani Krajewskiej. Ona w, z Warszawy miała, miała kandydować czy z listy P O, czy z listy PiSu. Z obu tych list mogła e, kandydować. Wybrała finalnie PiS i przegrała. I trzy miesiące później kandyduje tutaj e, z Podlasia. Przypomnijmy, że za tą zabawę, niefrasobliwość Prawa i Sprawiedliwości my jako polscy podatnicy zapłacimy półtora miliona złotych. W tym zakresie wystąpiliśmy o, o dokładne wyliczenia Krajowego Biura Wyborczego i ponad milion czterysta tysięcy złotych kosztuje nas powtórzenie wyborów w tym okręgu e, ponad trzy miesiące po ich odbyciu. To, że e, takie rzeczy miały miejsce, są wystarczającymi argumentami, by nie popierać kandydata Prawa i Sprawiedliwości przez kogokolwiek, kto jest w prawdziwej opozycji, kto jest prawdziwie opozycyjny. Jeżeli Paweł Kukiz się gniewa na przykład na mnie, że mu mówię, że niestety, ale wyjątkowo zgadzam się z Tomaszem Lisem mówiącym, że w chwili obecnej część działań klubu Kukiz to są takie działania, które pokazują, że nawet nie są przystawką, ale darmową zagryzką Prawa i Sprawiedliwości i Jarosława Kaczyńskiego. To takie działanie polegające na poparciu pani Anny Marii Anders tutaj do Senatu właśnie jest takim przykładem bycia darmową zagryzką dla Jarosława Kaczyńskiego i partii Prawo i Sprawiedliwość. Jeżeli to nie było za darmo i coś wynegocjowali, coś udało im się wygrać, wyszarpać, dostać, to niech o tym powiedzą. A jeżeli to zrobili za darmo, poparli panią z partii, która właśnie pokazała, że ośmieszone, że Jowy też można ośmieszyć, tak? Przecież to, że ktoś wybrał, został wybrany w jednomandatowym okręgu wyborczym do Senatu z listy PiSu i trzy miesiące później, a nawet szybciej pokazuje, że tak powiem, miejsce poniżej pleców wyborcom i mówi, a nie chcę tego waszego mandatu, wolę władzę wojewody, to jest bardzo silny przekaz do wyborców, ośmieszający ideę Jowów i pokazujący, że Jowy nie załatwią wszystkich problemów. Jeżeli po czymś takim, po zmarnowaniu półtora miliona złotych, po wystawieniu kandydatki popisu tutaj w okręgu, z którym nie ma nic wspólnego, jest czystą spadochroniarką, popiera się takiego, taką osobę, to ja nie rozumiem, o co chodzi już do końca z tymi Jowami Pawłowi Kukizowi i nie rozumiem, jaka stoi za tym logika w żadnym wymiarze, w żadnej perspektywie. To jest po prostu dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Moim zdaniem to jest błąd polityczny, który wynika z tego, że Paweł Kukiz uczy się teraz polityki.
Jakieś plany na kolejne dni kampanii?
Tak, jedziemy, jedziemy z kampanią do przodu.
Jedziemy.
Dzisiaj będziemy jeszcze w, w Łomży, a wiele wskazuje, że tydzień rozpoczynający się od poniedziałku może przynieść nam ciekawe fajerwerki wręcz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.